Prawami.
W meczach ligowych można stosować różne strategie, ale w pucharach przegrany po prostu odpada. Od gwizdka arbitra rozpoczyna się dzisiejszy mecz. Argentyna w natarciu, może być groźnie. No, teraz mamy ślizg. Świetna akcja w obronie. Out, piłka dla Argentyny. Próbował wślizgiem. Czy utrzyma się przy piłce? Higuain. Czy to wykorzysta? No, będzie gol? No, muszą popracować nad celnością, bo na razie trafiają w bramkarza. Gonzalo Higuain. Będzie strzelał, ależ znakomicie obronił. Za moment Argentyńczycy z rzutu rożnego. Martin Demichelis. Gol dający im prowadzenie. Mamy powtórkę. Kto jak kto, on naprawdę potrafi fenomenalnie główkować.
To prawda i pokazuje to zresztą nie po raz pierwszy. Można powiedzieć, że dogranie aptekarskie przy tym rzucie rożnym.
Dziewiąta minuta i jest pierwsza bramka. Przy piłce Tevez. Lichtsteiner. Llorente. No, może być groźnie. Dobre dogranie. Carlos Tevez. I bramka dla Juventusu. Jak go pozostawi się bez opieki, to przecież główkować potrafi.
Świetne uderzenie, takie można oglądać bez końca. Znakomicie wyskoczył do tego podania i nie dał najmniejszych szans bramkarzowi.
Perez. Vidal. Złe podanie i strata w środku pola. Jest okazja! Argentyna przed szansą z rzutu rożnego. Nie dał się zaskoczyć tym strzałem z rzutu rożnego.
Biglia. Llorente. A teraz Tevez. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Di Maria. Biglia. Argentyna w ataku. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Di Maria. Biglia. Piłka wychodzi poza linię bramkową i wznowi bramkarz. Llorente. Di Maria. Co zrobi sędzia? Biglia. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Uwaga, zacentrował w pole karne. Uderzenie? No prosto w bramkarza, nie przemyślał tego uderzenia. Di Maria. Biglia. Dobrze i przejął. Llorente. Pogba. Tevez. Czy to wykorzysta? Strzela! Gol! Brawo Juve!
Bardzo ładnie wychodzą w tej chwili na prowadzenie.
I to w takim momencie, kiedy za chwilę będziemy mieli przerwę.
Piękny, płaski strzał po ziemi. Tak właśnie strzelają rasowi napastnicy.
Gonzalo Higuain. Argentyna w natarciu, może być groźnie. Biglia. Higuain. Czy to wykorzysta? Strzela! No i mamy bramkę wyrównującą. Ta bramka przywraca im nadzieję. Jest remis. Spójrzmy na to z innego kąta. Mamy wyrównanie i można powiedzieć, że mecz rozpoczyna się od początku. Andrea Pirlo. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. O la la, jaka bramka!
To był świetny moment do zdobycia gola. Bramka do szatni.
Ta sytuacja powinna dodać im pewności przed drugą połową. Di Maria. Do przerwy trzy do dwóch. Myślę, że na tym nie poprzestaną. Ciekawa będzie druga połowa.
Po czterdziestu pięciu minutach remis byłby bardziej...
Zaczynamy drugą połowę meczu. Zaczął Juventus. Wyraźnie opad już sił. Nadaje się do zmiany. Dobrze, uwolnił się spod opieki. Uderza! I bramka dla Juventusu. Wyraźnie dominują w tym meczu, strzelając kolejną bramkę, powiększają przewagę.
Andrea Pirlo. Ładna akcja. Czy to wykorzysta? No, stanął na wysokości zadania. Gonzalo Higuain. Patrick Evra. Marchisio. Szansa! Po tym strzał Llorente! I mamy gola, proszę państwa! Myślę, Włodek, że jakby zszedł z boiska, niczego by to nie zmieniło.
To prawda, co w światło bramki, to wpada.
Out, piłka dla Argentyny. I mamy zmianę. Lionel Messi. Czy to wykorzysta? Jest okazja! Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo! Grywa tę piłkę głową do partnera. No, fauluje w takim miejscu, będzie groźnie. Świetnym wyskokiem zablokowali ten strzał. Lichtsteiner. Przy piłce Tevez. Sprytnie teraz. Czy Llorente? Aj, jaka bramka! Nie potrafią powstrzymać go obrońcy. To jego drugi gol w tym spotkaniu.
Takie wykończenie jest domeną najlepszych zawodników na świecie. Chyba każdy by się cieszył z takiego gola.
Dobrze i przejął. Biglia.
Gwizdek sędziego, no i będziemy mieli rzut karny.
Spokojnie zamienia ten karny na bramkę.
Ależ opanowanie tego zawodnika, niesłychane. Mamy powtórkę wykonania tego rzutu karnego. Bramkarz nie miał szans.
Karny to jeszcze nie gol. Trzeba wytrzymać próbę nerwów z bramkarzem, który nie ma nic do stracenia. Ale jemu się udało.
No, zażegnali niebezpieczeństwo. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Marchisio. Ależ niesamowity atak obrońcy. Oddaje strzał. Sędzia pokazał, że będzie rzut rożny. Ciekawe, jak go rozegrają. A teraz Tevez. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Biglia. Tevez. Zabaleta. Lionel Messi. Jest szansa! Tevez, no nie wiem jakim cudem bramkarz teraz to obronił. Ustawiają się zawodnicy w polu obu drużyn. Będzie dośrodkowanie rzutu rożnego. No i w samej końcówce mamy rzut wolny. Mają jeszcze okazję. Żółta kartka. Ładnie uderzona piłka, ale równie ładna interwencja i pewna bramkarza właśnie ją złapał. Spotkanie od początku było jednostronne, no i nie ma wątpliwości, kto wygra w tym meczu.
Vidal zachwiał się na moment, ale odzyskał równowagę. Roberto Pereira. No, przejął, ale nie opanował piłki. Faul, rzut wolny, niewiele do końca. Czy to wykorzystają? Roberto Pereira. A teraz przy piłce Tevez. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Nie zobaczymy już więcej bramek w tym meczu. Sędzia zakończył to spotkanie.